No to niestety nie będzie piosenki.
Tam serwis.
No A, dostaliśmy dyspensę.
A tam serwis.
Pani Larysa poczeka, prawda?
Pani Larysa.
A, Przepraszam cię bardzo, Anna, ale tu mi się kobieta z nogami pręży, która wciera zapachy sobie. Już jadę.
Czy mnie interesuje, kto ci się tam pręży na ekranie?
Nie wiem, pręży, coś się pręży, dobrze.
No chyba nie.
A może być z Majorki, do tego dojdziemy, potem zrealizujemy resztę programu, dobrze? To dziś urodziny Aleksandra swoje ma. Trzydzieści lat już tu, aha. Śpiewamy z Anną dzisiaj takie małe sto lat. Gdy jej siostra krzyczała tak, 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 tak. Sto lat, sto lat, niech nam żyje Ola, ta cudowna taka jest. Jej mąż tak porcelanowy tu do życzeń dołącza się też. Wiem, że dzisiaj to sto lat poleci niczym echo prosto w świat. Będzie dzwonić we wszystkich głośnikach, aż się zrobi w waszych głowach Ameryka. Proszę, jaki rytm dzisiaj. Ja robię ten numer coraz lepiej.
Czyżby?
Kozendari, zaśpiewam teraz ci. Niech żyje Ola z Ola ci. Niech wszystkie orki w koło zbiorą się przy radiu tak. Dla Oli dziś zabawa trwa. Sto lat, sto lat, niechaj żyje, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Zbliżamy się do epicentrum naszej wycieczki. Sto lat, sto lat, niechaj żyje Ola, a melodia ta niech trwa. Bez końca, jak się
Orki, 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 z Majorki, z Majorki, orki. Z Majorki, orki, z Majorki, z Majorki, orki. Z Majorki, orki, orki, z Majorki, z Majorki, orki. Z Majorki, orki, z Majorki, orki.